Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest już siódmy odcinek z serii Postaw na Passata. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie dwie gierki. Myślę, że uda nam się coś wygrać. Mam taką nadzieję. Wbijajcie na kanał do Dejpleza i Naveqqu i do Glorixona. Oczywiście zostawcie u nich łapkę w górę i subika. U mnie też możecie pod tym filmem to zrobić. Więc ja już zaczynam grać. Kabarety. Najśmieszniejsze w polskich kabaretach jest, gdy chłop się za babę przebierze. Janusza. Do skarpet najbardziej pasują sandały. Znowu weźmiemy kategorię Janusza. Co mówi Janusz, gdy przypomni sobie stare czasy? Kurwa, kiedyś to było. Internety weźmiemy. To wypowiada legendarne słowo, co się stało. Nie wiem. Rysiek, Krzysiu. Damy tak może. Oj Boże, nie wiem. Maciek. No to tak więc widzimy się po krótkiej przerwie w drugiej gierce. Widzimy się już po krótkiej przerwie, bierzemy sobie kategorię slang. Tak więc zaznaczyłem dobrą odpowiedź trafną. Slang weźmiemy. Ktoś piękny jak róża, to się z kibla wynurza. Jest brzydki. 13. posterunek weźmiemy. Nie wiem. Sport. Adam Małysz nie występował w reklamie. O kurde. Nie wiem, jak kojarzę. Zaznaczyłem dobrze, to był taki strzał troszeczkę. Znane postacie wezmę. W Wadowicach urodził się Jan Paweł II.
Slang weźmiemy. Nie wiem, damy tak. W sumie to nie wiadomo, damy i to. Filmy wezmę, nie wiem. Ile rodzeństwa miał Kevin w... Nie wiem, Boże, nie oglądam. Nie lubię. No i źle odpowiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. No to tak więc to było na tyle w tym odcinku. Przepraszam, że nie odpowiedziałem na pytanie z Kevinem, ale naprawdę nie oglądam go, ani razu nie oglądałem. Więc zapraszam Was do subowania tych trzech kanałów i do subskrybowania mojego kanału do kolejnego. Trzymajcie się, cześć.